W gorzkiej atmosferze spotykamy się z Tomaszem Babilońskim po zakończonej gali w Ostródzie. Panie Tomku, porażka Pawła Głażewskiego w walce wieczoru. No i pewnie kilka innych niedociągnięć, wiadomo, wszyscy uczą się na błędach. Nie? To jest czas na podsumowanie. Mógłby pan króciutko plusy, minusy, co zagrało, co nie, co nie zagrało i co zagra następnym razem.
Krótko na, ściśle na temat, tak? Głównie chodzi o to, że no, wiedzieliśmy, z kim się mierzymy. Przede wszystkim rywal nam się zmienił z dnia na dzień. Nie mogliśmy wziąć tam, powiedzmy, gościa, kurczę, który, który wywrócił się w drugiej albo trzeciej rundzie. Chcemy, chcemy tutaj kontynuować sport. No i chcemy po prostu poprzeczkę podnosić, tak? I wiadomo, że czasami właśnie można tak jak dzisiaj przeliczyć się, no ale to tak, taki jest ten, tak, takie jest ryzyko, tak? Ktoś musi wygrać, żeby ktoś mógł przegrać. Akurat Francuz wygrał, nie?
A więc sportowo, tak jak pan powiedział, sportowo było bez zarzutu na pewno, poziom sportowy, nie, nic nie możemy powiedzieć na to. Natomiast widowisko nie stało na tak wysokim poziomie jak w Legionowie. I co było tego przyczyną?
Frekwencja, zawiodła frekwencja. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, może Ostróda nie jest tym miejscem, gdzie powinny odbywać się gale bokserskie. Miejsce mnie zauroczyło, zauroczył mnie amfiteatr, chciałem zrealizować swoje, swoje marzenie, zrealizowałem je. Nie wiem, czy za rok tu wrócimy, szczerze mówiąc. Może tak, może nie, zobaczymy. Ale na pewno coś jest na rzeczy tutaj. Nie wiem, coś może z miastem jest nie tak, nie wiem, bo, bo moim zdaniem to było wydarzenie nie tylko powiedzmy w Ostródzie, ale również w okolicach w Olsztynie i, i, i taką promocję, jaką zrobiliśmy, to powinni, powinny być lepsze, le, le, lepsza frekwencja, no ale to tutaj nie, nie wiem, nie, nie wiem dlaczego, tak szczerze mówiąc, nie wiem. Może się dowiem, ale, ale, ale na dzień dzisiejszy nie wiem.
Porażka Pawła Głażewskiego to jest spory cios jednak dla pana grupy. Myślał pan już o tym, co będzie dalej, bo Paweł to nie jest najmłodszy zawodnik, on już wiele lepszy nie będzie niż jest teraz, a to jednak była spora weryfikacja jego umiejętności.
Co z Pawłem? No zobaczymy, no dzisiaj nie będę go atakował, jest na pewno załamany, jest, jest mu smutno tak samo i mi. Chcemy, chcemy po prostu zobaczyć, co się, co się dalej wydarzy, dajmy sobie kilka dni, kilka godzin, ale jak znam Pawła, to na pewno na laurach nie spocznie, porażkach i dalej będzie chciał kontynuować i udowodnić kibicom, że po prostu pośliznął się jak na skórce na banana, no to się zdarza, najlepszym nawet.
Czy na pańskich galach dalej będziemy oglądać pojedynki między Polakami lub pojedynki Polaków z mocnymi, niebezpiecznymi rywalami, którzy mogą sprawiać niespodzianki? Czy to jest jakiś taki zimny prysznic i wskazanie, że nie w tym kierunku to powinno wszystko iść?
Nie, ja myślę, że, że tutaj z trenerami razem z obozami będziemy po prostu analizować, co było tutaj powodem, ale kontynuacja takich, takich, takich walk jak najbardziej jest, jest celowa, żeby po prostu raz wygrać, Może nie za często przegrać, ale no trzeba iść do przodu, tak? No tutaj Paweł po prostu coś, coś, coś u Pawła zawiodło, no nie wiem, trzeba się zapytać trenera, zapytać się jego. Ja myślę, że po prostu no, ryzykowaliśmy, wiedzieliśmy, że możemy, możemy, możemy przegrać. Yy, kurczę, no szczerze mówiąc, no to był najmocniejszy rywal, jaki, jaki, jaki od ilu lat, a bodajże sześciu, organizuje galę, jakie osiągnęliśmy. On gość cały czas do przodu szedł jak tur. W ogóle te ciosy mało kiedy były tam powiedzmy odpowiednio na, nie, na nim było widoczne, tak? Więc, więc yy, najmocniejszy rywal. Zdecydowanie dla mnie to jest, tak jak powiedziałem, yy, zawodnik, który w cuglach by wygrał z mistrzem Europy.
Mam nadzieję, że kolejną galę, tę galę w Międzyzdrojach będziemy podsumowywać w lepszych nastrojach, a panu dziękuję za rozmowę i już pozwalam uciec.
Dziękuję bardzo.